Siema, dzisiaj sobie porozmawiamy na temat popularnych i kultowych postaci w Furry fandomie. Znaczy, to nie będą postacie realne z prawdziwego świata, ale bardziej chodzi mi o postacie, które jakby stały się kulturą fandomu i należą w jakimś stopniu do fandomu futrzaków. Chodzi o postacie, które w jakiś sposób wryły się w społeczność fandomu, gdzie społeczność po prostu te postacie zaczęła po prostu uwielbiać, jakoś się do nich przystosowała, czy coś w tym stylu. Od razu informuję, że to nie jest jakaś hierarchia, jakiś ranking moich ulubionych postaci i jakby kolejność nie ma znaczenia, nie ma tutaj chronologii w tym filmie, po prostu wam powiem o postaciach, które znam, które są moim zdaniem popularne. Jeżeli nie powiem o wszystkich postaciach, które są w fandomie, no jakbym miał mówić o wszystkich postaciach, które są w fandomie, no to ten film by trwał jakieś, nie wiem, 10 godzin co najmniej. Powiem o kilku postaciach, postaci jest dużo, a nie będę się też na ten temat jako tako rozgadywał. Pierwszymi postaciami, bo będzie je trzy, pochodzą z serialu animowanego, którego znajdziecie na YouTube, Helluva Boss, mój jeden z ulubionych seriali, który oglądam na bieżąco i oczekuję nowych odcinków, jest autorstwa Wizzy Pop. Możecie sobie znaleźć ten kanał na YouTubie i zacząć oglądać. Pierwszą postacią, która no jakby jest od początku z nami w tym serialu, jest po prostu wszystkim dobrze znana Luna, którą poznajemy już dosłownie na pilotażowym odcinku Helluwy i chyba już od samego startu, kiedy postać się ukazała, zdobyła serca wszystkich furasów w całym fandomie i nie tylko. Postać bardzo kolorowa z uwagi na swoje szaro, czerwono-czarne, biało kolory. Jest bardzo kolorową postacią i wybuchową i agresywną, ale chyba za to w większości fandom ją pokochał. Następną postacią, która należy też do tego serialu, która już zadebiutowała w trzecim chyba epizodzie pierwszego sezonu, jest Vortex, czyli kolejna wilcza postać z uniwersum. Vortex jest chyba bodajże szaro, bo ma tam odcień szarości na sobie. Jest szaro-szarym wilkiem i z czerwonym okiem, bo jedno chyba bodajże ma uszkodzone. I Vortexa widzimy dwukrotnie, w epizodzie trzecim i chyba w epizodzie trzecim już drugiego sezonu, gdzie Luna wbija na imprezę do Bee Queen. I Bee Queen jest kolejną postacią, którą poznajemy. Jest jedną chyba z najnowszych postaci futrzastych, którą poznajemy w Helluwie. Jest to dziewczyna też Vortexa. Bardzo, w przeciwieństwie do nich, jest bardzo kolorową postacią, dosłownie tęczową postacią, bardzo też energiczną. I no tak jak mówi nazwa, jest połączenia chyba lisicy bodajże z pszczółką, dlatego Bee Queen. Następne postacie pochodzą z serii Pokémon. Tak, wiem, dużo Pokémonów, Wchodzi w fandom futrzaków jako te popularne, niekoniecznie one należą do fandomu futrzaków, ale już tak jakoś się wryły w łaski fandomu, że już tutaj u nas zostały. Na pewno będzie to Lucario, z uwagi na swoją psiowatą postać, jest bardzo mega popularny. W anime też to jest chyba jeden z bardziej ulubionych Pokemonów ludzi, którzy oglądają ogólnie Pokemony. Następnym Pokemonem będzie Zoroark, tak chyba się to bodajże wymawia. Czerwono-szaro-czarny, wilkowaty Pokemon, który też jest mega popularny w fandomie. Są często shipowany z Lucario, ale jaki Pokemon nie jest shipowany z Lucario? Zacznijmy od tego. Kolejnym furasowym Pokemonem typu piesek będzie Eevee i jego ewolucje, których ma kilka. Nie wiem dokładnie ile, bo dawno Pokemonów nie oglądałem i jakoś w lore Pokemonów nie siedzę jakoś za bardzo. No i tak to właśnie wygląda z tymi Pokemonami. Pokemonów jest więcej, mógłbym wymieniać, ale no nie mamy na to czasu, żeby wymieniać. Lecąc dalej z bardziej popularnych postaci, Zootopia, Zwierzogród, jak zwał, tak zwał. I to będzie Judy i Nick, czyli nasze główne postaci przez cały film, który oglądamy. No, Króliczek i Lis. Od premiery Zootopii bardzo wryły się w łaski fandomu. Te postacie zostały tutaj na pewno ciepło przywitane i zostały bardzo, bardzo mega popularnymi postaciami. Równie dobrze można to powiedzieć o postaciach z Robin Hooda, ale tej wersji disneyowskiej ze zwierzętami. Kolejnymi postaciami dosyć świeżymi, które wbiły się też w fandom, to będzie z filmu Pan Wilk i spółka. Tytułowy Pan Wilk i Diana Fox. Te postaci, które równie dobrze sobie zagłębiły serca tutaj furasów i zostały tutaj też z nami na długo. Kolejnymi postaciami, znowu się powtarzam, kolejnymi postaciami, następnymi postaciami będą postaci z anime BNA, czyli Brand New Animal. Mówimy tutaj o Shirou i Michiru, czyli postaci, które od samego początku nam towarzyszą w oglądaniu anime. Anime mogę w sumie wam polecić do oglądnięcia, jest bardzo ciekawe, od studia bodajże Tiger. Jeśli ktoś nie widział tego anime, może sobie oglądnąć. Jest bodajże na Netflixie i na internecie gdzieś też można już to znaleźć. Już dawno można to znaleźć. Kiedy ja to oglądałem, gdzie jest drugi sezon? Ale wracając do tematu, postacie, które są mega ciekawe, tajemnicze, a przede wszystkim Shirou, którego historii nawet nie znamy przez bardzo, bardzo długi czas. W porównaniu do Michiru, która jest mega kolorową i pozytywną postacią, mimo tego, co się wokół niej dzieje, ale już tam was zachęcam do oglądnięcia tego samemu.
Dobra, kolejna postać będzie już z gry, a dokładniej z gry League of Legends, czyli postać, która zapadła bardzo, bardzo, która już jest jedną z najstarszych chyba postaci w fandomie, jeśli chodzi o taką popularność. Nawet chyba jest dłużej niż Luna i to będzie Kindred z League of Legends, powtórzę się drugi raz, postać, która nie pamiętam, kiedy zadebiutowała, jeśli chodzi o uniwersum Lola. Dawno też w Lola nie grałem, ale wiem, że ta postać jest naprawdę z uwagi na swój futrzasty styl, jakby taką tajemniczość i też, że posiada swojego takiego partnera, który też jest taki lisowaty, no ukradła serca też furasów, jakby też mocno zapadła w subkulturę fandomu futrzaków, także <laughs> no co ja poradzę, no. I chyba to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mówię, tych postaci jest naprawdę dużo. Wymienianie ich, wypisywanie, opisywanie. Sorry, że nie podaję jakoś specjalnie konkretów na te postaci. Po prostu chciałem wam powiedzieć o popularnych postaciach, które są jako tako w fandomie futrzaków. Także mam nadzieję, że odcinek się spodobał. Zostawcie suba, łapkę w górę. Wszystkie linki macie w opisie do Discorda i Instagrama. Także no, na razie, pa i cześć. Yo!